Siemano, jestem LotarosPL i rozpoczynamy kolejny odcinek na mapie SingleBlockChallenge. Słuchajcie, plan na dziś jest taki. Idziemy po diamentowy set na dół. Bierzemy stamtąd skrzynki ten cały diamentowy set i idziemy do Netheru. I zobaczymy, co będzie w Netherze ciekawego. Tak, to będzie na tyle. Co zrobiłem, słuchajcie, między odcinkami? Między odcinkami zrobiłem mianowicie dość sporo. Czekajcie, tylko kilo wezmę, wam pokażę. Muszę coś wykopać. O, dobra. Słuchajcie, między odcinkami tutaj dorobiłem... O, zobaczcie. Gdzie jest cały redstone? Czemu redstone'u nie ma? Redstone mi cały zniknął. Lol, dlaczego to zniknęło? A, bo jest zakryte. Nie, no tutaj przecież... Nie wiem, coś się stało. Tak czy siak tutaj było zrobione tak jak w moim poradniku, że automatyczne to było. Chociaż może jest i automatyczne, zaraz zobaczymy, ale chyba raczej wątpię. Nie, kurna, zniknął mi redstone, nie wiem dlaczego. Dobra, mniejsza z tym. Chodźmy po ten szklany set. <gasps> Shit, dobra. Okej, wylewamy tę wodę. I schodzimy. Może sobie F3, żebym wiedział mniej więcej. <gasps> Nie to, tu. Do góry. Fuck! Wow. <laughs> Dobra, okej. Prawie bym się zabił. Shit, man! Jezu! Gdzie to jest? Dobra. Jak zginę, będzie fail. Znowu. Mniej więcej tak na poziomie 10 będziemy już włazili. Dobra. Stop, stój. Stój, ziomeczku, stój. Dobra, trzeba zrobić tak, trzeba tutaj stanąć. Ta skrzynka jest tam. Cholera, by się przydała droga woda, wtedy byśmy na nią zeszli. To pójdziemy jeszcze niżej. Chodźmy niżej. Dobra, i teraz dojdziemy do skrzynki, otworzymy ją. Mam nadzieję, że się uda ją otworzyć. Idziemy. Zgarniemy szklany set, znaczy szklany, Jezu, ze Skyrima szklany set. Zgarniemy diamentowy set i uciekamy z powrotem do domu. O Jezu, nie wiem pochodni, zaraz mi się tutaj coś zespawnują. Ej, nie, jesteśmy za wysoko. Nie zejdziemy do tej skrzynki. Jesteśmy na poziomie 10, jesteśmy za wysoko. Będzie potrzebna woda. Wtedy zejdę bezpośrednio na skrzynkę.
Albo mam inny pomysł. Czekajcie, skoczymy na nią i się podsadzimy. Tylko żeby teraz nie zginąć. Yeah! Żyję, dobra. Dobra. Udało się. Czyli mamy już diamentowy set przy sobie, tylko teraz, żeby nie spaść, bo będzie dupa blada, jak spadniemy. Okej, mamy diamentowy set. A więc możemy włazić na górę i iść do Netheru. 2 dni później. 3 dni później. Ale ja tam dzisiaj wejdę. Uhu. Że tak spaść i zginąć z diamentowym setem. Bym się chyba załamał. Wtedy bym poszedł do kopalni, czy na mój ląd, szukałbym diamentów. Bym zrobił nowy diamentowy set, trochę bym oszukał. Okej, dobra, tutaj mamy zejście na dół. To ja tego nie będę niszczył. To ja nie przeszkadza i tak zbytnio. Dobra, okej. Czyli jesteśmy już w diamentowym secie. Chodźmy jeszcze po pochodnie, żarcie przy sobie mam. To się odłoży. Coś nam się może przydać. Kill off jest, to jest. Żarcie mamy. Jakieś może śnieżki, żeby... Nie, bo twoje śnieżki nie działają na potwory. Pochodnie, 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 właśnie pochodnie. A, właśnie, zapomniałem powiedzieć. Zrobiłem sobie kolejkę. Gdzie jest kolejka? I ona wiedzie aż do mojego lądu. Tutaj jest mój domek, piękny, już on się cały czas dalej buduje. Powiększyłem troszeczkę farmę, znaczy tej farmy ogólnie je trochę rozbudowałem, żeby to jakoś miało ręce i nogi. I słuchajcie, wcześniej jak, patrzcie, tu jak kopałem, to używałem pełnych, pełnych klocków cobblestone'a, a na przykład tutaj jak już budowałem, to używałem półpłytek. Widzicie, tam są już półpłytki. Cholera, i to mi znowu uciekło. Giń. Giń, dziwko. Ona ma jakiegoś laga, nie mogę jej zbić. Dobra, nieważne. Mniejsza z tym. Ona tam niech sobie biega, a my idziemy do Netheru. Netherze! Nadchodzę! Tam jeszcze nie wchodziłem, nie wiem, co tam będzie. Nie, jakoś szczególnie się nie boję czy coś. Tam, o, tabliczka jest. Wild Ghast, coś tam, dobra. Holy shit. Ej, bo jak nas ghast piznie, to od razu zginiemy. Ej, nie mam żadnego łuku, łuk by się przydał. Patrzcie, to pigmenów jest! Ja ci już pierdzielę! No, cholera, tutaj jest gdzieś. Ej, nie, trzeba wrócić łuk zrobić. Trzeba, właśnie, niedługo będę robił mob grinder. Mam nether, zobaczcie, netherrack. Niedługo zrobimy też mob grinder. Jak zrobimy mob grindera, będzie fajnie. Strzałki. Mamy jakieś strzałki? No nie gadajcie, że nie mam strzałek. Dwie. Chociaż nie, krzemień tak mam. No, mam jeden krzemień, ale krzemień się nic nie przyda, bo nie mam piły. Ej, dobra, mam tylko dwie strzały. Jest 39 strzał, dobra, świetnie. Jeszcze jakieś nitki znaleźć. Są. Dobra, ja zrobimy łuk.
Dobra, mamy łuki, strzałki. A więc po raz kolejny Netherze nadchodzę. Już teraz nieustraszony. Bo z łukiem. Płyta. Dobra, nieważne, idziemy. Ktoś mówił, że tylko 1% potworów potrafi przejść przez portal do Netheru, a ja to sprawdziłem i to jest nieprawda, bo wystarczy, że coś w ogóle dostanie się do Netheru, to od razu przechodzi, bo ja pamiętam, że się bawiłem i krowy tak przerzucałem. Dobra, trzeba wejść tutaj na górę. Ej, zostaw mnie. Portal mnie bije. Ej, zobaczcie. Tam jest. Ej, tu spawner ghastów jest. Ej, bez jaj, tam jest spawner ghastów. No to jesteśmy w dupie. Skrzynka. Płyta. Dobra, gdzie jest ghast? Gdzie jest ghast? Ej, gdzie idziemy najpierw? Tam są brodawki. On spadł. Jaki idiota. Chodźcie, trzeba je wystrzelić wszystkie. O. Yeah! Ginżesz. Kurna, strzela! Strzela! Ghast, ghast, ghast. Słyszeliście? On strzelał, strzelał. Ghast do mnie strzela. Gdzie on jest? Gdzie jest ghast? Jak ja dostanę od ghasta, to odlecę. Jest tam. Patrzcie, tam jest ten. Tam jest chyba ląd. Też, bo lawa leci. On też. Ej, dobra, słuchajcie, wszędzie są potwory. Nie ma co, trzeba gdzieś iść. Chodźmy tam się do nich zbudujemy, podejdziemy jak najbliżej i będziemy ich bombardowali z łuku. No Jezu. Portal, zamknij się! Idziemy. Bo muszę patrzeć, czy gaz zaraz mnie jakiś nie zaatakuje. Podejdziemy od nich. Lol, czemu pigmeny? Czemu one stoją na lawie? A, bo przecież pigmenom ogień nic nie robi. Jak nie, dobra. Spadają kolejne! Yeah! Dziwki! Idziemy do nich. Ciekawe, czy macie diamenty w tych skrzynkach, bo wiem, że jest napisane, że trzeba zrobić tam. O, patrzcie, tutaj siedzi. Siema, chodź, chodź, chodź. Tak, chodź do mnie. O, zabiłem go. Chodźcie! Jakie to są debile! Spadają. Giń. Mam lagi, czekajcie, zmniejszę trochę ilość FPS-ów. Spieprzaj. Dobra, teren czysty, więc tam teraz można podejść. Jezu, jakie mam lagi, trzeba zmniejszyć koniecznie render distance. O, done. Teraz jest od razu lepiej. Tam jest złoty miecz, tam jest złoty miecz, tam jest złoty miecz. Ja go widzę, tam jest złoty miecz.
Lol, nie załadował mi się czanka, się przestraszyłem, że zaraz zginę. Hop. Pięknie, dobra. Czyli, o, jak tu się potem wolno chodzi. Są brodawki, będziemy zaraz alchemię zaraz zrobimy. Pięknie, mamy brodawki, teraz trzeba tylko to wykopać. Wykopię to pochodnią. <gasps> Tam jest lawa. Lol. Kurna, mi się spieprzyło. Dobra, mam dwa. Skrzyneczka. No płyty, no nie. Lawa. LOL. Dżem. Dobra. Czyli tutaj już mamy to, mamy, tutaj już mamy, byliśmy, dobra. Okej, to co, idziemy gdzieś dalej? Nie, bo już nie mam kobla. O, to może dzisiaj zrobimy coś na ten sandstone, znaczy na ten piasek dusz. <clears throat> Dobra, czyli tam mamy blazy. Czy nie, to są ten, gasty, kurna, i tam ich jest pełno. Tam na pewno nie podejdziemy. Chodźmy tutaj na górę. Ej, tam są rudy szmaragdu. W pizdu tych debili. Avada kadabra! Ja miał enchantowany łuk na nieskończoność. No ginżeś. Zabiłem go. Dobra. Nie ma co. Patrzcie, tam jest jakiś spawner, widzicie? Blazy. Spawnery blazów są. Świetnie. Czyli stamtąd będziemy brali pałeczki. Do alchemii. Gincie. Wszyscy. Nie mam strzałek, dobra. To nasza przygoda w Netherze właśnie w tym momencie skończyła. Uciekamy stąd. <clears throat> Okej. O, goddammit, to jest noc. Idziemy powalczyć trochę. Mam na sobie diamentowy seta, więc mogę walczyć. Come on, motherfuckers! Y'all this walkie! Gin, dziwko. Nie! Dobra, pięknie. O, słuchajcie, może zrobię cięcie i zbudujemy mob grinder? Nie, w następnym odcinku zbudujemy mob grinder. Dobra, czyli w Netherze już byliśmy. Mamy ten. Ja pierdzielę! O cię w dupę. Co tam robisz? Co tam dziwko robisz?
Słyszę zombie. Zombie, pająk! O kuźwa, co tu się dzieje? Słyszycie to? Czekajcie, ściszę dźwięki. Cholera, tam jest creeper! Fuck! Nie! Ja pierdzielę! Ała! Dziwko, nie! Co tu się dzieje? A! O fuck, man! Won z creeperem! Nie wybuchaj! Nie możesz mnie zabić! Jestem diamentowym chłopcem! Creeper to idiota i skacze w miejscu. Nie wybuchaj. Proszę cię, nie wybuchaj. Nie, creeper tu idzie? Jest, zabiłem go! Lotaros, pogromca creeperów! Świetnie, tam jeszcze... O! Ja pierdzielę! Fuck, mój dom! Mój dom, mój dom, mój dom. Zginę! Zginę! Trzeba coś zjeść. Szybko trzeba coś wszamać. Jaki debil! Giń ty pajacu! Avada kadabra, dziwko! Fuck! Wszędzie potwory! Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Jaka rzeźnia! Ile mobów! Co tam robisz, gnojku? Fuck, pająk i creeper! I kill you! Gdzieś pająk był, nie? Lol, jaki idiota! Ja pierdzielę! O cię w dupę, creeper! I pająk! Latające pająki, Spidermany wszędzie! Aaaa! Giń! Fuck yeah! Nie, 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 nie! Kurwa! Ja pierdzielę! Jaka rzeźnia! Ja. O w dupę! Mam jeszcze 3 strzały. Trafię cię. Ech. Dostał! Kostek idzie, nawet 2. Już nie mam strzał. A tamto? Skąd wy się tu wzięliście? Tantera! Ja! Siema, dziwki! Ała! Nie ma creeper! Fuck O kurde, nie! Fuck, jak mi wywaliło! Co to było? Jak poleciałem! Moje świnki! Zostawcie moje świnki w spokoju! Co tu się dzieje? Świnko, odsuń się! Wojna szkieletów, tu rozwaliliście mi mapę. Gin, gnojku! Ciebie też zabiję. Wszyscy zginiecie. Ja! Co tu się działo? Creeper! Ja pierdykam. Moje świnki! Moja mapa! Łeb świni. Świnia! Co tu się dzieje? Jestem cały w strzałach, patrzcie, jak ja wyglądam. Jeszcze kost, patrzcie, patrzcie na mnie! Lotaros cały w strzałach. Tylko u nas. Dziwko! Ale jak ja poleciałem wtedy, kurna, jak z jakiejś katapulty wystrzeliłem. O w dupę! Chodź tu, dziwko. Ja pierdzielę. Zamykamy, zamykamy, nie ma przejścia. Ła! Co ty tu robisz? Skąd ty się tu wziąłeś? A, górę przelazłeś, dobra, to ja już tą górę trzeba zamknąć. Kostek, dziwko! Nie, nie wybuchaj! Siema, Andy. Pozwól, że zamknę. Dobra, już teraz pająki nie przejdą. I Enderman za japę. Idzie do mnie Creeper. Hy! Hy! Jep. Jopa, jaba! Fuck! Co tu się dzieje? Jak tu ciemno jest? Gdzie oni się tam na dachu spawnują. Creeper. Jap! Skąd ty się tu wziąłeś? Come on, motherfuckers! O tak z wyskoku! Jo! Hy, ha, hy! Po tobie, Creeperze! Ty debilu! Zabiję was wszystkich! Najwyżej mnie zabiją. Fuck! <laughs> Dude! Co tu się dzieje? Aha, nie mogę, <laughs> lol. Aaaa, bonsai! Fuck, jebnąłem, uderzyłem Endermana. Andy, zostaw mnie! Gdzie on jest? W dupie jestem Endermanem. Chyba się do wody tutaj przyszedł. Miecz mi poszedł, dobra, bierzemy złoto. Tam stoi. Nie, cichajcie. Gdzie on jest?
Dziw. A tu stoisz, dobra. Czemu się przeteleportowałeś? Ty zgniła paruwo. Spadł. Zarąbiście. Siema, baby, co tam ciebie? Dziury, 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 wszędzie dziury. Dziury! Pająk! Ja! Fuck, miecz mi poszedł! Nie, zostawcie mnie! Wyjście, wyjście do domu, do domu, ja chcę do domu. Chcę do domu. Oh yeah! Jaka rzeźnia dzisiaj. Miecz, miecz, patyczki. Patyczek chociaż jeden, proszę was. No nie, nie mam patyka. Żelazo. Ja pierdzielę, ale rzeźnia była. Do domu ktoś mi się dobija. No chodź, zapraszam. Czego pan tutaj szuka? Schronienia to nie tutaj. Zaraz zginę. Trzeba się najeść. Ej, bo mi drzwi zaraz rozwali. Zostaw te drzwi. Dobra, zaraz tylko cię zabiję, czekaj. Słodko. Ja pierdzielę, jaka rzeźnia. Dzisiaj odcinek będzie się nazywał... Nie wiem, ale jakoś fajnie. Płoną wszystkie dziwki! Trzeba naprawić to trochę, bo rozwalili mi strasznie. Będzie trochę takiego drzewa, trochę takiego. Idzie Ghost Rider do mnie! Chyba nie doszedł. Coś mu nie pykło. Most taki wciapki będzie, ale myślę, że jest sympatyczny. Dobra, czyli mamy w pizdu creeperów i jednego Endermana. Endermanem zaraz się zajmę. Nie wybuchaj! Ty zgrzywiała parówo, gin, yeah! Kurwa. O, Enderman zginął. Czekajcie, zaraz. Daj mi tylko naprawić. Creeper, daj mi naprawić! Mówię, daj mi naprawić, a to zginiesz. Zgiń! Miałeś zginąć. No nie, moja mapa! No chodź, chodź, chodź. No i co, taki cwan teraz jesteś? Teraz zobacz, patrz. Chodź tu, cwaniaczku. Nie! No kurna! <laughs> Co wy robicie? Wy wszyscy głupi jesteście. Się tak starałem, żeby to ładnie wyglądało, a wy mi tak rozwalacie? I za swoich kolegów zginiesz! Yeah! Dobra. Czy mapa wygląda jak po wojnie? Dosłownie. Dobra, połatajmy tutaj trochę. O! Nie. Mam jeszcze jakieś drzewo przy sobie? Mam jeszcze jakieś deski. Deski, deseczki. Okej, jest słodko. Dobra, słuchajcie, to chyba będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że emocji trochę było, przynajmniej ja tutaj bawiłem się dzisiaj perfekcyjnie. Naprawdę było fajnie, fajnie było dzisiaj. Odcinek był jednym z lepszych. Mam sobie diamentowy set i dzisiaj jako diamentowy chłopiec zakończę odcinek. Tylko na studni. Dzisiaj kończymy na studni. Nie, wiem, nie skończymy. Skończymy w moim poniszczonym domu.
No przecież mi szybek nie rozsadziliście. A więc słuchajcie, mój kochany dom się już z wami żegna. O, właśnie tak, cały w strzałach. A więc słuchajcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!